Witajcie moi kochani. Słuchajcie, nie bez przyczyny dzisiejszy reportaż zaczynam właśnie od tego miejsca, gdyż tutaj właśnie miało spotkanie, miało miejsce spotkanie z panem Rafałem Piotrem Gawłem, który to jest poszukiwany międzynarodowym listem gończym.
Bardzo, bardzo proszę o niefilmowanie w tej chwili.
Od wielu, wielu lat ukrywa się w Norwegii. Praktycznie wszyscy o tym wiedzą, prokuratorzy, sądy, policja, wszyscy o tym wiedzą, tylko jakoś nikt nie potrafi wystąpić ze skutecznym wnioskiem o ściągnięcie tego przestępcy tutaj do Polski. Słuchajcie, do dzisiejszego reportażu, takiego krótkiego, nakłoniła mnie wypowiedź pani Agnieszki Siewieruk-Maciorowskiej.
Zacznę od początku, jak się zaczęło. Zaczęło się od tego, że jeszcze kiedy byłam właścicielem portalu Dzień Dobry Białystok, napisałam artykuł odnoszący się do jednego z przestępców, przestępców skazanego prawomocnym wyrokiem sądu na karę więzienia.
Tu bardzo mocno przepraszam panią Agnieszkę za pomylenie nazwiska. Siewiereniuk oczywiście, Maciorowska, a nie Siewieruk. Jeżeli chodzi o panią Agnieszkę, to dziś wspomniała na temat dziwnej rzeczy, która panuje w Sądzie Okręgowym w Białymstoku. Nieprawidłowe doręczenia, dziwne doręczenia, jakieś, e, jakieś problemy z pocztą, niedopisane prawidłowo e, nazwisko w e, przesyłce. E, właśnie chciałbym opowiedzieć też swoją historię, bo myślałem, że jest to w moim przypadku odosobnione, ale jednak, jednak wszystko wskazuje na to, że jakieś dziwne metody panują w Sądzie Okręgowym, który de facto wydał wyrok na Rafała Gawła i de facto to oni powinni go ścigać. Myśmy się tam zwracali jako redakcja do nich wielokrotnie, dlaczego właśnie nie ścigają go prawidłowo. No niestety dzieje się jak się dzieje. Ścigani jesteśmy my za to, że próbujemy stworzyć jakąś praworządność i sprawiedliwość w tym kraju. Dlaczego tak mówię? Ścigani jesteśmy my, bo Rafał Piotr Gaweł, podobnie jak dla pani Siewieruk-Maciorowskiej, wytoczył cywilny pozew za jakieś tam pomówienia, zniesławienia i tak dalej. Pani Agnieszka została skazana, zapadł wyrok, miała coś zamieścić, nie zamieściła, dodatkową karę dostała dziesięć tysięcy złotych. W moim przypadku jest to y, też taka sama sytuacja. Przestępca ścigany listem gończym y, może sobie z zagranicy wysyłać tutaj akty y, oskarżenia, pozwy cywilne, robić sobie z polskim wymiarem sprawiedliwości praktycznie co chce. Nie ma w ogóle żadnych zahamowań. Hulaj dusza, piekła nie ma.
Naprawdę to nie wiadomo, od czego zacząć, bo ta sprawa ma tyle wątków i ty, o tylu okolicznościach trzeba było powiedzieć, aby zobrazować życie z ostatnich kilkunastu lat oskarżonego, aby naświetlić, w jaki sposób naruszał on porządek prawny i generalnie czerpiąc z tego przez wiele lat korzyści materialne, lansował się w mediach jako osoba działająca z pobudek altruistycznych, jako osoba działająca w interesie społecznych, społecznym, jako osoba, która nigdy nie naruszyła porządku prawnego i jako osoba, która, której działaniami nigdy nikt nie został pokrzywdzony. Jest to nieprawda. Ten człowiek, naprawdę z wieloma oskarżonymi miałem do czynienia, ale pierwszy raz widzę osobę, która postępując w taki sposób jest w stanie, stając przed kamerą, czy też udzielając wywiadu medium, atakować prokuraturę, zarzucać bezprawne działania osobom, których, które mają w tej sprawie status pokrzywdzonych, a siebie wybielać. Doprawdy to jest wręcz niepojęte.
Co się stało w moim przypadku? W moim przypadku stało się to, że e, oskarżył mnie o mm, udostępnienie jego e, wizerunku jako przestępcy ściganego listem gończym, mm, udostępnienia jego wyroku i uzasadnienia do tego wyroku, właśnie wydanego między innymi w sądzie okręgowym przez sędziego Cilulko, który tam z suchej nitki na nim ustawił przez półtorej godziny, czytając uzasadnienie do wyroku i przedstawiając ścieżkę przestępczą tego człowieka. Notabene szwagra, byłego szwagra Konrada Andrzeja Dulkowskiego, byłego prezesa, e, przepraszam, obecnego prezesa Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Ale do rzeczy. A więc tak, zostałem e, pozwany przez Rafała Gawła. No cóż, stawiłem się w sądzie z całym mm, takim jakby przeświadczeniem, że sprawiedliwość jak najbardziej jest w tych sądach. No i jak to, jak to no, na, na, na pytania odpowiedziałem, że no, jestem dziennikarzem, działam społecznie, zamieściłem ten film w celu uprzedzenia innych ludzi właśnie, żeby tacy, tacy przestępcy jak Rafał Piotr Gaweł no, nie mogli swobodnie oszukiwać kolejnych ludzi. Dopóki nie odbył kary, uważam, że taka informacja, że taki wyrok zapadł, powinna być zamieszczona w przestrzeni publicznej.
Następuje zebranie członków, podjęta jest uchwała. Dorotę na stanowisko skarbnika zastępuje jej siostra Magdalena. A co oskarżony odpowiada komornikowi? Wydaje się, że tu też mamy do czynienia z przestępstwem, bowiem jest to pismo sygnowane przez przedstawiciela stowarzyszenia w wykonaniu obowiązku ustawowego. Informuje komornika, że Dorota nie jest już związana ze stowarzyszeniem i z tego, co jest mu wiadomo, wyjechała za granicę do Izraela, gdzie przebywa z zamiarem pozostania na stałe.
Tak samo jak i informacja o tym, że zlikwidowała ta kobieta działalność po to, żeby wyjechać do pracy w Niemczech, a w dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym cały czas jest w Polsce, co wynika z pism komorniczych, do widzenia, i y, pracy, którą świadczy na rzecz różnych podmiotów. Było to zapewnienie, zdaniem sądu, nieprawdziwe. A takie pismo świadczy o łatwości, z jaką Rafałowi Gawłowi przychodzi przekazywanie fałszywych danych.
Czekałem na wyrok mm, miesiąc, dwa, trzy, nie przychodził, więc praktycznie zapomniałem o tej sprawie. Myślałem, że coś się dzieje, że będą jakieś zmiany w tym sądzie, że, że coś, coś, jakieś, jakieś pozytywne e, będą werdykty nareszcie, ale nie. Słuchajcie, e, przychodzi wezwanie do zapłaty trzystu złotych za e, koszta procesu sądowego jakiegoś właśnie, no, na sygnaturę patrzę, aha, ta sygnatura jakoby. E, pojechałem do sądu zapytać, jak to, jak to koszta, skoro jeszcze nie mam wyroku. No i pani na tym biurze informacji e, odwraca mi monitor i mówi, proszę zobaczyć, odebrał pan tego i tego dnia wyrok i podpisał go pan. Byłem naprawdę w szoku. Podpisałem odebranie na poczcie. Okej, no dobra, e, chciałem się zapoznać z tym wyrokiem, zamówiłem mm, akta mm, sprawy, ale też poprosiłem, poprosiłem tą miłą panią o numer przesyłki e, poczty, żeby to sobie pojechać wyjaśnić, że no jak to ja odebrałem, skoro ja no nie mam tego wyroku. No wiecie, kochani, e, wyrok sześć tysięcy do zapłaty dla przestępcy, złodzieja, oszusta, e, plus koszta sądowe, plus koszta zastępstwa procesowego, to w tej chwili to chyba już sięgnie nawet około dziesięć tysięcy kolejnych dla e, złoczyńcy. No jest to bulwersujące, prawda? Chciałem to wyjaśnić jak najszybciej, e, więc umówiłem na drugi dzień czytelnię i w ten sam dzień pojechałem na pocztę. Na poczcie się dowiedziałem, że no, no skoro podpisane jest, no to odebrałem, tak? Mówię, no dobra, no ale to wiecie, odbieram od was przecież po kilkanaście przesyłek dziennie, yy, dziennie, przepraszam, w tygodniu, więc no może akurat ta przesyłka wam gdzieś tu zaginęła. Nie, panie Jacku, nie ma takiej opcji, wie pan, no zna pan nas, przecież do, do pana byśmy zadzwonili, gdyby nawet coś takiego się stało. No, bywały takie sytuacje, że faktycznie dzwoniono do mnie. No dobra, słuchajcie, zapytałem, co ja mogę w takim wypadku zrobić, skoro według mnie ten wyrok nie został prawidłowo doręczony. No, złożyć reklamację. Okej, no dobra. Jak to się robi? I, i siada się przy internecie, e, wchodzi na stronę Poczty Polskiej i tam jest taka zakładka reklamacje. I słuchajcie, zanim tą zakładkę reklamacje tam odpaliłem, e, chciałem sobie prześledzić ścieżkę tego listu. E, słuchajcie, wpisując e, Ten numer tej przesyłki poleconej się okazuje, że ta przesyłka została mi doręczona, ale na poczcie, na ulicy, na której nigdy w życiu nie byłem. Nawet po głupi znaczek, zakup znaczka, rozumiecie? Nie byłem, pewnie i nigdy nie będę, nie będę miał takiej potrzeby, ale akurat ta przesyłka była odebrana na takim, w takim miejscu, w którym, w którym być nie mogłem. Dziwne, prawda? No więc no, do reklamacji myślę jak najbardziej jest to zasadne. Złożyłem tą reklamację z informacją, że na tej poczcie nigdy nie byłem, niemożliwe jest, żeby ten podpis mój tam został złożony. No i machina tam ruszyła. No ja, słuchajcie, na drugi dzień będąc na, w sądzie oczywiście do czytelni, żeby zobaczyć, co tam było napisane w tym wyroku, to pierwsza przede wszystkim rzecz, która mnie interesowała, właśnie forma doręczenia mi tego, tego wyroku. Tak, sprawa jest niby zamknięta, tak, ale podstawą zamkniętej sprawy jest prawidłowe doręczenie, czyli wszystkie te papiery muszą grać, tak? A tam właśnie w tych aktach tej sprawy nie ma w ogóle doręczenia. Sprawa jest zakończona w taki dziwny sposób, że doręczenie jakby się mm, nie odbyło. Nie odbyło, bo, bo go nie ma, rozumiecie? Sprawa, teczka jest zamknięta, sprawa jest zamknięta, ale doręczenia w aktach sprawy nie ma. Poszedłem z tym od razu zapytać na te biuro obsługi interesantów i tam mi pani miła powiedziała takie słowa, że słucha pan, tam być może no, zaszła jakaś pomyłka, formalność, no ktoś po prostu nie dopilnował, nie wydrukował tego i, i to zostało tam niezałączone w tych aktach. No uwierzcie mi, mam zdjęcia porobione, no to kolejny dziwny jakiś tam fakt w tej sprawie. No ale mówię, no przecież to tak nie powinno być. No wie pan, no ktoś nie uzupełnił, tak?
To nie takie rzeczy wiedzą.
Nie wiem.
Dziwna rzecz, no ale tak się stało. Więc słuchajcie, co jest dalej. E, no, wyrok jak to wyrok, tak? Chciałoby się go podważyć, e, zaskarżyć, czy jak to tam się nazywa, czyli e, wnieść do apelacji, do tego, apelację do tego wyroku. Więc e, składam do mm, Sądu Okręgowego właśnie wniosek o przywrócenie terminu na tą, na tą apelację. Przedkładam to, że faktem jest, że nie doręczono mi go, bo było to niemożliwe, gdzieś, gdyż podpis jakiś dziwny widnieje na zupełnie innej placówce pocztowej, na, na której zazwyczaj odbieram, czyli coś tu nie gra. E, oczywiście mm, sąd mi tego nie uznaje, żąda ode mnie kolejnych jakichś tam pieniędzy, opłat i tak dalej. No i w tej chwili jestem na etapie takim, że w tej sprawie toczy się śledztwo prokuratorskie o oszustwo, chyba tam jest oszustwo, jakiś tam zarzut, nie wiem komu on będzie postawiony, bo de facto Podpis, który został złożony, mógł być wykorzystany z systemu informatycznego Poczty Polskiej. No bo wiecie, jak się podpisuje dwadzieścia trzydzieści przesyłek czasami, no to ten jeden podpis widnieje pod każdą, więc to jest też takie, mm, nie wiem jak to nazwać, ale według mnie nie powinno to mieć miejsca, że właśnie każda przesyłka inna jest pod jednym podpisem, później tak jakby weryfikowana przez sądy, bo wiecie, podpis elektroniczny wrzucony raz do sieci może być wykorzystany wiele razy, to tak jak ze zdjęciami, wrzucamy zdjęcie i, i nie wiemy, co się z nim później dzieje. I taki, taki pewien ośrodek wykorzystuje prywatne zdjęcia, e, kradnie te zdjęcia właśnie, wykorzystuje w niecnych celach, e, ale to temat na odrębny reportaż, więc słuchajcie dalej. E, tutaj jeżeli chodzi o to postępowanie prokuratorskie, ono się toczy. Jakie będą tego wyniki, nie wiem, ale fakt jest taki, że sprawa mm, powinna być e, przeze mnie tak jakby e, w sposób prawidłowy e, poddana e, mojej apelacji, ale nie jest. Zamknięto mi tą drogę całkowicie, nie wiem, nie wiem, mm, no, co jeszcze mogę w tym wypadku zrobić, ale zobaczcie na tą analogię. Podkreślam, Sąd Okręgowy w Białymstoku, który de facto wystawił nawet jakiś tam list gończy za Rafałem Gawłem, umożliwia mu za pośrednictwem tego Sądu Okręgowego w Białymstoku wydawanie kolejnych wyroków na ludzi, którzy starają się, e, działając zgodnie z prawem, bo ja tam nie zwyzywałem go, po prostu e, zamieściłem surową relację z wypowiedzi sędziego, który, nie, tak jak mówiłem, nie zostawił na tym przestępcy suchej nitki. Zamieściłem pełny wyrok i zamieściłem e, uzasadnienie do tego wyroku. Łącznie cały materiał trwał trzy godziny, więc wiecie, no tych, tych przestępstw jest naprawdę multum, naprawdę multum. E, zapraszam zainteresowanych na moją stronę Niezależne Media Podlasia, gdzie znajdziecie dużo informacji na ten temat i za to jestem właśnie gnębiony przez y, tych dwóch osobników, ale i nie tylko, bo oni mają naprawdę jakieś ciekawe plecy, do których dochodzimy powoli i rozgryzamy ten fajny układ tutaj prokuratorsko-sądowy. E, ale też dużo informacji znajdziecie na stronie omzrik kropka com. omzrik kropka com, tak jak ta cała ich fundacja, tak samo właśnie na, nazwa, nazwa tej strony, tylko że z, w domenie e, zakończonej kropka com. E, I to by było na tyle. No, na tyle. Chciałbym tylko właśnie podkreślić, gdzie właśnie w takim wypadku w Polsce można szukać sprawiedliwości I czy w ogóle tej sprawiedliwości gdziekolwiek można szukać, jeżeli bierzemy pod uwagę to, że sądy, e, które powinny stać na straży, na straży praworządności, dopuszczają do takich wyroków, gdzie ja jako dziennikarz jestem skazany za to, że upubliczniam i uprzedzam innych ludzi na temat przestępcy i jego dotychczasowego życia, które to nie były z moich ust i wyssane z palca, tylko były to słowa uzasadnienia sędziego sądu okręgowego, pana Cilulko, więc proszę mi wierzyć, że nie dopowiadając nic, zostałem, zostałem uznany za winnego naruszenia dóbr osobistych złodzieja, bandyty, przestępcy, oszusta Rafała Piotra Gawła, który de facto tym, tym człowiekiem jest. Także uważajcie, kochani moi, bo sądy, no niestety, ale jak wskazuje sprawa pani Siewieruk-Maciorowskiej, moja i podejrzewam, że wielu innych ludzi, tak, to tej sprawiedliwości jednak tutaj nie ma. Człowiek, który powinien być ścigany listem gończym, on ściga ścigających, więc dopowiedzcie sobie resztę sami. Gdzie my żyjemy? Dziękuję.